Graliście już nową wersję Amandy na Robloxie? Zupełnie jest podobna, zobaczcie sobie, to jest gierka na Robloxie i kredyty dla Ultimax, on nagrał film z tej, właśnie z tej gry i powiem wam, że w tym odcinku dowiemy się o wszystkich sekretnych kasetach plus zakończenie dobre. To jest Amanda w Robloxie. Ej, i nawet mega kozacko jest to odwzorowane, słuchajcie. Musicie koniecznie sobie zagrać tę grę, jest mega, mega kozacko, słuchajcie, o Boże, kurde. Ale śmiesznie wyglądają te postacie. Wooly jest fajnie odwzorowany, Amanda też nawet podobna, tylko ten nos ma jakiś dziwny. Jezu, i ten nos i to wszystko, Boże. No to macie, patrzcie, to są wszystkie te zadania z tym pieczeniem ciasta i tak dalej. Dodatkowo macie ten pokój, który jest mega kozacko również odwzorowany. Podoba mi się to, słuchajcie, ja sobie zagram też w tę gierkę, ale chciałem wam ją właśnie pokazać, żeby od, jak odblokować te wszystkie kasety. Mamy epizod drugi, czyli odcinek drugi tutaj, Bakery, Post Office, patrzcie. Mamy piekarnię, pocztę, Corner Store. Patrzcie, i tutaj musicie wybrać prawidłowe odpowiedzi. On tutaj robi tak, żeby nie zdenerwować jakby za bardzo tej Amandy, więc no okej, no całkiem spoko. Patrzcie, tu mamy ten, patrzcie, to są te torty i ta scena z tym tortem. Ja cię gwiżdżę. A to jest co? Pamiętacie tą scenę z Amandy? Na poczcie? Ja cię. Okej, i co teraz? Tutaj będzie co? Kolejna kaseta, epizod trzeci. To jest... O nie, patrzcie, to jest ta ponura scena z placem zabaw, co Wooly tutaj się zrani w nogę. Nie, nie, Amanda. Wooly miał wypadek. Okej, wiecie, to jest to miejsce z tym, gdzie wybieramy. Tylko tutaj ciekawe, że nie ma miejsca z tym szpitalem, gdzie Amanda tam chce Wooly'ego uratować. A tu mamy to zoo. Jeszcze ma... Czemu Wooly jest tutaj jakby zraniony? Ciekawe. I mamy nawet minigierkę, gdzie musimy zrobić coś a la Crossy Road, taką gierkę mobilną, gdzie przechodzimy przez tą jezdnię. A tutaj będzie też scena z zbieraniem jajek i dodatkowo z tym kotem, słuchajcie, tu będzie. Patrzcie, ten kot. <laughs> Ale to fajnie wygląda. I tu macie złe odpowiedzi. Patrzcie, co ona, jak się ona wkurzy, bo nie chcemy pomóc kotku. Patrzcie temu kotkowi. Patrzcie, jak zaraz ją wykrzywi nią. No ciekawe, to jest fajnie. O Jezus Maria, to tak średnio wygląda. Ale ktoś miał niezły pomysł, muszę wam powiedzieć, naprawdę, żeby coś takiego zrobić. To jest całkiem spoko. Boże, jak ta Amanda wygląda. I w ogóle będzie tu walka z bossem. Zobaczcie, Amanda stąd wyjdzie i macie za zadanie ją pokonać. To będzie na zakończenie dobre. E, Okej, patrzcie, jak Jezu, co ona...
To jest akurat śmieszne, typowo robloxowe, prawda? Walka z potworem Amandą. Ja się zastanawiam, jak młodsi mogą grać w ogóle w takie horrory, jak to lubią. Ale może dzieci lubią się bać, tak mi się wydaje. No patrzcie, tu jest ta walka i jak ona zostanie pokonana, to znowu wchodzi do tego. E, I będzie fajna scenka z tą kasetą. Popatrzcie sobie, Wooly. I teraz to Wooly jest jakby w tym szpitalu i to Wooly jakby chce ratować tą Amandę. Tylko my tutaj odmawiamy, że nie chcemy jej w ogóle mm, ratować. O, cześć Amanda, Wooly mówi. E, jak się czujesz? Wooly powiedział. Amanda, ja czuję się zdradzona. Dlaczego mi nie pomogłeś? Amanda pyta. Amanda mówi, wynoś się stąd. Wooly, proszę, nie zostawiaj mnie tutaj z nią. Nie martw się o Wooly'ego, Amanda powiedziała. Zaopiekuję się nim. I tutaj jest odznaka, że to jest dobre zakończenie, ale nie wiem, w jaki sposób to mogło być dobre zakończenie, jak, jak to kurka, no i tak, no tu chyba nigdy nie ma dobrego zakończenia. No jak to jest dobre, to ja nie wiem, jakie jest złe. Naprawdę. Polecam wam obejrzeć filmy od Ultimaxa. Dodatkowo tu teraz wam się wyświetli filmik ode mnie. Obejrzyjcie kolejny proponowany film przez YouTube'a z mojej stajni, także zapraszam serdecznie do oglądania odcinków. Trzymajcie